Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na kanale Barbs Beauty. I dzisiaj chciałam z Wami otworzyć pudełeczko, jak widzicie, z Diora. Zrobiłam ostatnio zamówienie i chciałam Wam pokazać, co się znajduje w środku. Jest tutaj też produkt z kolekcji świątecznej teraz, który możemy kupić właśnie na stronce Diora. Zobaczcie, jak to fajnie przychodzi zapakowane w takim eleganckim pudełeczku. Tak wygląda to pudełko. No i po otworzeniu standardowo mamy tutaj papier. Jak widzicie, wszystko jest elegancko opakowane. Myślę, że fajnie, e, fajnie na prezent taki, wiecie, już pod choinkę by się to sprawdziło. No i mamy standardowo próbki. Próbki sobie wybieracie. Macie tam do wyboru jakieś próbki podkładu, próbki szminek i tak dalej. Ja tutaj mam akurat Capture Total Serum, czyli wzięłam próbkę serum do twarzy. Dwie próbeczki perfum Miss Dior i J'adore. O, wszystko mi tu chyba będzie lecieć. Poczekajcie, muszę to jakoś troszeczkę inaczej sobie ułożyć. I jeszcze wzięłam taki travel size e, perfum Dior Sauvage. To jest męski oczywiście perfum. Już Wam pokażu, pokazuję, jak, e, <laughs> jak się prezentuje taka e, miniaturkowa buteleczka. Więc to były próbki. No i teraz przechodzimy do zawartości tego, tego boksa. Mamy tutaj nowy perfum, J'adore Parfum, trzydzieści mililitrów. Zazwyczaj nie biorę, nie biorę większych, jeśli nie jestem pewna, czy do końca zapach mi będzie odpowiadał. Nie miałam okazji powąchać sobie tego zapachu gdzieś tam w jakiejś drogerii, więc było to <laughs> zamówienie trochę w ciemno. I tak się prezentuje, słuchajcie, buteleczka, ale zapach jest, słuchajcie, przepiękny. Taki z nutką jaśminu. Taki bardzo fajny, kwiatowy, nie za intensywny.
Więc jestem zadowolona ogólnie. I myślę, że nawet gdybym, była, gdybym wzięła, e, większy, e, większą buteleczkę, to, to też bym była <laughs> zadowolona, tak czy tak. No i słuchajcie, mamy tutaj takie krakersy dwa, więc to też dawali w gratisie do zamówienia. I w tych krakersach też mamy takie miniaturki perfum. Już Wam pokazuję. To jest tak zapakowane standardowo w papier z Diora. I tutaj mamy J'adore, taką miniaturkę. To jest bodajże chyba pięć mililitrów. I w tym drugim, tutaj akurat nie było opcji wybrania, jaki perfum będzie się znajdował w tym krakersie. Po prostu był J'adore, a w tym drugim krakersie był perfum męski, ten, który już Wam wcześniej pokazywałam, Dior Sauvage. I to też jest bodajże pięć albo siedem mililitrów, więc taki travel size. I już Wam pokażę, co tam jeszcze się w moim pudełeczku znajdowało, w moim zamówieniu. Tutaj damy tego krakersika. Taki notatnik, zobaczcie, jak oni fajnie zrobili te opakowania i duży kalendarz z Diora też właśnie miał taki motyw, jak tutaj widzicie. Więc wszystko tak elegancko wygląda, zobaczcie. No i w środku standardowo, jak to w takim notatniku, możecie sobie coś tam, nie wiem, zapisywać. To były takie gratisy. I ja zamówiłam sobie jeszcze, słuchajcie, taki holiday gift set. On się nazywa Icons. Można powiedzieć, że jest to taka miniaturka <laughs> kalendarza firmy właśnie Dior. Zaraz Wam pokażę, jak to fajnie wygląda. Zobaczcie, tak się prezentuje. I tak właśnie też wygląda pełnowymiarowy kalendarz Dior. Oczywiście wiadomo, że kalendarz Diora był mega drogi w tym roku. Um, I z jednej strony był fajny, wiecie, tak ekskluzywnie wyglądał i zastanawiałam się nad nim, ale z drugiej strony dużo było właśnie produktów takich miniaturek, takich travel size albo deluxe sample i stwierdziłam, że w tej cenie no to, no to trochę się nie opłacało, <laughs> trochę szkoda by mi było dać tyle kasy.
Więc wzięłam sobie taki Holiday Gift Set i zobaczcie, tutaj też macie ten cały motyw. Tak, tak właśnie wygląda też duży kalendarz. A tak jak mówię, to jest taka, taka miniaturka jakby. I tutaj mamy cztery okienka. W tym akurat miniaturowym kalendarzu te okienka są, słuchajcie, zobaczcie, że możecie je otworzyć i później zamknąć, a w normalnym kalendarzu dużym z Diora, jak już otworzycie okienko, rozerwiecie je, to już później, no niestety wiadomo, nie zamkniecie, więc szkoda trochę, że Dior nie pomyślał, żeby w tym dużym kalendarzu zrobić właśnie okienek w ten sposób z powrotem zamykanych. Tym bardziej, że myślę, że osoby, które kupują kalendarz Diora, są to takie osoby bardziej kolekcjonujące te kalendarze i, i pewnie gdzieś je zostawiają, więc myślę, że fajnie, gdyby były, wiecie, normalnie tak te okienka zamykane. I tutaj mamy, już Wam pokazuję, Dior Prestige. Jest to serum. Zobaczcie, jak w ogóle, jak to wszystko jest tak ekskluzywnie wygląda, jak to, te opakowania są takie <laughs> ekskluzywne, można powiedzieć. A jak to w tym filmie było, tu jest jakby luksusowo. <laughs> Drugie okienko. W drugim okienku mamy ponownie J'adore. W trzecim okienku mamy taki, taką miniaturkę Miss Dior perfumu. Zobaczcie tutaj tą kokardkę, jak to słodko <laughs> wygląda. Ja mam oczywiście pełnowymiarowy ten perfum, więc fajnie. Taka miniaturka, fajnie tutaj będę mogła sobie postawić koło mojego lustra. No i ostatnie okienko, słuchajcie, to jest szminka. Jest to szminka o numerze dziewięć dziewięć dziewięć. Zobaczcie, tak się prezentuje. I wybaczcie, tutaj pomalowane mam, ale wcześniej otwierałam kalendarz adwentowy <laughs> i nie zdążyłam e, zmyć. I tak się prezentuje w odcieniu czerwonym, więc tak świątecznie. W sam raz właśnie na święta będę mogła sobie na Wigilię pomalować usta na czerwono. No w końcu jest to świąteczny zestaw. No i jeszcze raz pokazuję. No i tutaj macie, o, tak możecie gdzieś sobie to zawiesić albo no. Tak się prezentuje Zestaw świąteczny Icons marki Dior. No i taki krótki, jak widzicie, unboxing. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik podobał. Jeśli tak, możecie zostawić lajka bądź zasubskrybować kanał. I widzimy się już niebawem w następnym filmiku. Pozdrawiam Was.